Naturalny, numer jeden w Polsce.
Bez ciebie jestem tak smutny, jak kondukt w deszczu pod wiatr.
Bez ciebie jestem wyzuta z ochoty całej na świat.
Bez ciebie jestem tak nudny, jak akademia na cześć.
Bez ciebie jestem tak trudna, że trudno siebie mnie znieść.
Bez ciebie jestem niepełna, jak czegoś ćwierć albo pół.
Bez ciebie jestem zupełny homo.
Łachudra.
I wół.
Kimkolwiek jesteś, włóż na siebie coś i rusz. Od stołu wstań, z imienin wyjdź, zrezygnuj z dań i przyjdź.